Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
A Państwa gościem jest dziś Tadeusz Aziewicz, poseł Platformy Obywatelskiej. Rozmawia Mariusz Nowaczyński.
Dzień dobry, panie pośle.
Witam pana, witam radiosłuchaczy.
I od paru dni przewodniczący Sejmowej Komisji Skarbu Państwa.
No tak, wróciłem do roli, którą pełniłem w poprzedniej kadencji. Mam czteroletni staż jako przewodniczący komisji.
Cieszy się pan.
No, po to zostałem wybrany, żeby pracować. Akurat kierowanie tą komisją daje dużo satysfakcji, ale wiąże się też z tym dużo obowiązków.
O tych obowiązkach i o Skarbie Państwa za chwilę. Najpierw trochę o politykę pana zapytam, bo dzisiaj Janusz Piechociński, nowy prezes P S L, udzielił takiego wywiadu Gazecie Polskiej Codziennie, w którym mówi, że koalicja wymknęła się spod kontroli. Rozwijając, twierdzi, że, że za dużo spraw jest takich jak rozporządzenie w sprawie sądów, czy dyskusja o zmianie podatku V A T, które nie są omawiane na odpowiednim poziomie w koalicji, tylko gdzieś są rzucane z boku te pomysły. Pan sądzi, że to taka groźba, ten, ten wywiad z Piechocińskim?
Janusz Piechociński jest nowym liderem Polskiego Stronnictwa Ludowego. Zaczyna nową misję i pracuje w tej chwili w obszarze, w którym chyba wcześniej nie funkcjonował, jako że ja pamiętam, znam Janusza Piechocińskiego jako wiceprzewodniczącego Komisji Infrastruktury, bardzo starannego, przygotowującego się do każdego posiedzenia posła, a w tym momencie chyba wchodzi w krąg zagadnień, które wcześniej realizował ówczesny szef P S L u Waldemar Pawlak. No i pewnie, i pewnie ma jakieś przemyślenia w związku z tym.
A to trudna sprawa.
Dyskutować w koalicji warto. Natomiast umowę koalicyjną zawarliśmy nie z panem przewodniczącym Piechocińskim, ani z panem przewodniczącym Pawlakiem, ale z Polskim Stronnictwem Ludowym. I ta umowa wiąże obie strony i w moim przekonaniu,
Ale z tą umową to nie wiadomo jak jest, bo niektórzy twierdzą, że jej na piśmie nie ma, więc w gruncie rzeczy nie wiem co...
w moim przekonaniu po dwóch stronach jest wola realizacji tej umowy. To nie jest, to nie jest zła koalicja.
No właśnie. No dobrze, coś co pana na pewno zainteresuje. Prezes Piechociński mówi, że nie odpuści ani jednego stołka ludowców w spółkach Skarbu Państwa.
Na pewno tak powiedział?
No tak, yy, taki jest cytat.
Bo w moim przekonaniu nikt się z nikim nie umawiał na żadne spółki w spółkach Skarbu Państwa. Jeżeli funkcjonują gdzieś,
No ale z drugiej strony myślę sobie, że gdyby miał odpuścić, to rzeczywiście długo by tym prezesem nie był pewnie.
funkcjonują gdzieś działacze P S L, to na pewno nie na mocy koalicyjnych porozumień. Także tutaj to jest pytanie do Piechocińskiego, nie do mnie. No, ja, ja, ja tu nie, nie znam żadnych takich ustaleń, gdzie P S L jakiekolwiek miejsca w spółkach Skarbu Państwa miałby piastować.
Zwłaszcza na zawsze. Yy, Teraz o cenie gazu. dziesięć procent ma spaść cena gazu dla odbiorców indywidualnych, bo, bo z odbiorcami większymi to może być różnie.
Mm.
Ale wie pan co, ja sobie myślę o, o, głównie o tych pieniądzach, które w formie odszkodowania mieliśmy yy, dostać zwrot. To jest yy, parę miliardów, prawda?
O dwóch miliardach słyszałem, o ile dobrze pamiętam.
Yy, I czy te pieniądze nie, potrafi, nie powinny trafić do kieszeni właśnie odbiorców indywidualnych, tych, którzy za tą zbyt wysoką cenę gazu płacili, tak naprawdę?
Powiem <laughs> szczerze, jak słucham pana, to mam, mam dosyć, dosyć, dosyć mieszane uczucia, bo my chyba jako Polacy nie potrafimy cieszyć się sukcesem.
Bo minister Budzanowski się nie zająknął o tym ani słowem.
Naprawdę Budzanowskiemu udało się coś bardzo dużego, bo jednak no, po umowie zawartej przez pisowskiego ministra Jasińskiego, no, umowie zawartej w skandaliczny sposób, bo sam minister Jasiński na piśmie stwierdził, że podejmując duże zobowiązania w relacjach, znaczy podpisując, zatwierdzając umowę, tak może powiem, pomiędzy Gazpromem a P G N I G nawet nie przeczytał stosownych dokumentów. Zgodził się na to, żebyśmy mieli cenę nieproporcjonalnie wysoką w stosunku do innych krajów Unii Europejskiej i teraz udało się wynegocjować dobrą cenę.
Zostawmy już ministra Jasińskiego.
Po raz pierwszy cena gazu będzie obniżana, a my już marudzimy, czy nie można było więcej.
To super, to świetnie, tylko
Ale odpowie, odpowiem na pana pytanie.
bo, bo nie wiemy, jak długo się będziemy cieszyć.
Przez
Minister Rostowski już podobno szykuje akcyzę, która, która...
Przez złe zapisy umowy, którą, którą zawarł minister Jasiński, spółka P G N I G znalazła się w bardzo trudnej sytuacji ekonomicznej. Te pieniądze, które odzyskuje od Gazpromu, są jej potrzebne na dalszy byt, a odbiorca końcowy nie dość, że nie będzie objęty podwyżką, to to jeszcze będzie miał niższe ceny po tym, jak zatwierdzi je regulator Urząd Regulacji Energetyki.
Ja myślę tylko, wie pan, po prostu o sobie z punktu widzenia konsumenta. Pomyślałem od razu, jak usłyszałem tę informację, właściwie dlaczego płaciłem y, przez ten czas za dużo. No, kto mi, kto mi to odda? Nikt oczywiście.
No minister Jasiński nie odda. No, to mówi się o podatku Jasińskiego, tak to się tam w Warszawie komentuje tamte zapisy. Natomiast no cieszmy się, bo będą niższe ceny, to jest ważne.
A, a o tej akcyzie co pan myśli, którą szykuje minister Rostowski? Premier mówi, że będzie y, przynajmniej pilnował tego, żeby ta akcyza nie zabrała nam tego, co zyskamy.
Ja tego wątku nie znam, bo nie zajmuję się finansami w Sejmie, natomiast no, mam określoną sytuację budżetową i pewnie jakieś, jakieś dyskusje w związku z tym się toczą. Natomiast według mojej wiedzy i tak będzie taniej, i tak będzie taniej. Także poczekajmy na decyzję regulatora, bo Urząd Regulacji Energetyki zadecyduje o ostatecznej cenie dla odbiorców końcowych, ale będzie ona niższa, także jest to dobra wiadomość.
Decyzja musi być szybko, do szesnastego grudnia, żeby weszła w życie od nowego roku.
Dokładnie.
Ale zajmuje się pan na pewno nieruchomościami w Skarbie Państwa, między innymi terenem Dalmoru, który został włączony do Polskiego Holdingu Nieruchomości.
Tak jest.
Jest informacja o tym, że jakaś spółka z Cypru jest chętna, żeby ten holding w całości kupić. Pan wie, jaka to spółka? Bo Cypr to się różnie kojarzy.
Nie wiem, ja nie jestem od tego. Polski Holding Nieruchomości rzeczywiście jest to taki duży byt, który, który zawiera w sobie różne inne byty, inne, inne spółki Skarbu Państwa, które, które posiadają ciekawe nieruchomości.
Też wart parę miliardów, prawda?
I cała intencja powołania tego holdingu była takowa, żeby to wszystko skupić właśnie w jednych rękach, powierzyć fachowcom i sprzedać na giełdzie. Także na wejściu była jasność, że Skarb Państwa chce wyjść z tego przedsięwzięcia, że nie chcemy tego kontrolować w długim okresie czasu.
I w tej chwili minister Budzanowski przygotowuje się do debiutu giełdowego. Także poprzez I P O, poprzez giełdę zamierza prywatyzować Polski Holding Nieruchomości i pojawiają się różne podmioty, które są zainteresowane tą transakcją. Nikomu nie możemy odmówić prawa do interesowania się tym przedsięwzięciem.
Ale A B W powinna sprawdzić, bo wie pan, spółka cypryjska to się z, z natychmiast kojarzy z, z, nie wiem, z inwestorem rosyjskim na przykład.
Ja nie pracuję, nie pracuję w A B W, tylko w, tylko w Komisji Skarbu Państwa, natomiast no, po to jest A B W i w moim przekonaniu to robi.
Ale powinna.
Akurat chyba zamieszanie wokół tej spółki wzięło się stąd, że ona zgłosiła zamiar nabycia Polskiego Holdingu Nieruchomości do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Każdy ma prawo, bo urząd pracuje w określonym trybie i uzyskiwanie zgody urzędu czasami trochę trwa, więc wyprzedzająco to spółka zgłosiła taki zamiar i dlatego stało się o niej głośno. Natomiast no, póki co żadne decyzje nie zapadły, mi przynajmniej nic o tym nie wiadomo. Wiem, że inne podmioty, które są również zainteresowane tym przedsięwzięciem, chociażby Interica, protestują, też zgłaszają swoją wolę uczestnictwa w tej transakcji, także poczekajmy na decyzję.
A myśli pan, że w jakiej perspektywie może coś na terenach Dalmoru, jak już rozmawiamy o tym konkretnym miejscu w Gdyni, co, co, coś się zdarzyć?
No, w perspektywie wieloletniej to, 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 to są duże inwestycje. One wymagają czasu, dobrego przygotowania, także tu nie spodziewam się, że w krótkim okresie coś się zdarzy takiego widocznego dla, dla mieszkańców. Zresztą z różnych względów ważne jest, żeby to, co będzie zbudowane na terenach dalmorowskich, było, było przedsięwzięciem czy inwestycją na miarę tego miejsca, tak żebyśmy rzeczywiście w Gdyni mieli city takie, jak sobie Gdynianie wymarzyli i może pośpiech nie jest tutaj wskazany.
No dobrze, był pan szefem y, urzędu, który pan wspomniał, czyli Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumenta. Jak pan y, takie informacje widzi, jak dzisiaj w Rzeczpospolitej, o Poczcie Polskiej, że zamiast otwarcia od y, nowego roku y, szykuje się scementowanie monopolu Poczty Polskiej, y, to co pan sobie myśli?
No nie pracowałem nad tym projektem, natomiast z tego, co, co, co tutaj yy,
Wszystkie te przywileje, które poczta ma, są, są, są zachowane.
dociera do mnie, no widzę, widzę, że po prostu państwo polskie no, chce wspierać swoją pocztę. No, pytanie, czy to jest w, szczególnie w, w trudnym, w trudnym czasie kryzysu, czy, czy to jest powód do zarzutu.
Ale wcześniej mówiliśmy o uwolnieniu usług pocztowych. Teraz wygląda na to, że, że idziemy w drugą stronę.
No, poczta jest dużą strukturą, jest potężnym pracodawcą i, i takie pełne otwarcie na rynek, wpuszczenie tutaj zagranicznych, zewnętrznych konkurentów, ono przyniesie określone korzyści dla konsumentów, ale też ko- kosztem pracowników poczty, ko- kosztem, kosztem firmy, no, która, która jest z różnych względów ważna. I ze względów społecznych, i ze względów...
A zwolnienie na przykład poczty z V A T, z usług dla podmiotów zaliczanych do sektora finansów publicznych, to, to...
No państwo polskie chce związać się, takie są zapisy tej ustawy, ze swoją pocztą. W kontekście druków, które przekazuje poczta, że, że, że to jest ten podmiot, a nie inne podmioty. Nie wiem do końca, jak to wygląda w innych krajach Unii Europejskiej. Jakoś dziwnie spokojny jestem, że, że nie jesteśmy w tym zakresie wyjątkiem.
No,
Nie jestem zachwycony takim obrotem sprawy. Zawsze były mi bliskie kwestie związane z budową konkurencyjnego rynku. Natomiast no, w czasie kryzysu mogę sobie też wyobrazić to, że, że chcemy dać poczcie trochę powietrza, trochę czasu na, na dostosowanie się do, do wyzwań związanych z presją konkurencyjną ze strony innych podmiotów.
na koniec krótko dwie sprawy ważne dla Pomorza. Z, z atomówki już, myśli pan, zrezygnowaliśmy ostatecznie?
Nie, tu żadna decyzja nie zapadła. Ciągle ważne są decyzje rządu. Natomiast kluczowe rozstrzygnięcia według przyjętych harmonogramów będą następowały około dwa tysiące piętnastego roku. W tej chwili są przygotowywane prace eksperckie.
A pan jest raczej za, czy ra, ra, raczej przeciw?
Ja jestem sercem bliżej nadziei związanej z wydobyciem gazu łupkowego. Tutaj mam absolutną pewność, że, że my nie możemy nie sprawdzić tego, co, co pod ziemią w Polsce się znajduje. Wszystko wskazuje na to, że, że jest to źródło dużego bogactwa, a jeżeli tak, no to musimy się zmobilizować, żeby w pełni tą nadzieję, szansę i to bogactwo wykorzystać. Stąd między innymi przygotowany przez rząd program Inwestycje Polskie, który ma stworzyć zaplecze finansowe do pełnego wykorzystania tych możliwości.
Ale ruszyć z tymi inwestycjami bez budżetu unijnego to trudna sprawa chyba, co?
Akurat to są, to są inwestycje polskie, tak jak powiedziałem. Także tutaj kapitał będzie pochodził ze spółek przeznaczonych do prywatyzacji, tylko wpływy nie wpłyną do budżetu, tylko wpłyną do, no tak naj-, najprościej rzecz biorąc, nowych inwestycji polskich.
To rozumiem, że, że trwają intensywne prace nad tym projektem, który tak pięknie opisał premier w czasie drugiego expose, tak?
On ma być zwodowany w pierwszym kwartale przyszłego roku. Ja już zwołałem posiedzenie Komisji Skarbu na piątego grudnia. piątego grudnia komisja będzie debatowała na temat inwestycji polskich.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.